Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon pięć. W tym krótkim materiale chciałbym pokazać, jak zdobyć osiągnięcie Smok Czasu. I w tym celu musimy... Jest to osiągnięcie z najnowszego dodatku Horizon Realms. I w tym celu wybieramy sobie księżycową arenę driftu, tryb swobodny. I ja tutaj użyję Rimaka, ale może być to dowolna fura, w której czujemy się dobrze. osiemdziesiąt osiem mil na godzinę, to jest sto czterdzieści jeden kilometrów na godzinę. I miejscówka, w której to będziemy wbijać, już pokazuję. Zawróćmy się. Musimy kawałek wyjechać. I tutaj i będziemy w koło jeździć. sto czterdzieści jeden trzeba co najmniej. Przy okazji y, umiejętność prędkości można wbijać do innego osiągnięcia za zdobycie stu umiejętności prędkości y, w którymś właśnie z ewoluujących światów. Tutaj najważniejsze, żebyśmy teraz utrzymali tą prędkość sto czterdzieści jeden przez minutę. Więc cały czas lecimy pulsacyjnie tak naprawdę. Minuta to sporo czasu, ale, ale można, można, bo bez problemu możemy tutaj się rozpędzić Rimakiem do ogromnej prędkości. I tak jak mówię, przy okazji też wbijamy sobie umiejętności prędkości, co, co jest potrzebne nam do kolejnego osiągnięcia. A sto czterdzieści jeden jest cały czas utrzymane. Może musimy przerwać zawody i dopiero teraz skoczy. Nie. Tak, tak, dopiero teraz. Musimy przerwać zawody, okej. No dobra, w takim razie, jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.